Wychowani w kulcie grzeczności. Jesteśmy wychowani w kulcie bezwzględnego szacunku dla konwenansu, dla stereotypów, dla przekonań. Słysząc ciągle słowa, że dzieci i ryby nie mają głosu, że nie możesz się złościć, że trzeba szanować starszych niezależnie od ich zachowań, że trzeba robić to, co wypada, nie wolno postępować w zgodzie ze sobą. I dzisiaj historia z pewnej książki utkwił mi ten przykład wychowania i konsekwencji wychowania w kulcie grzeczności. Pewna kobieta została poproszona przez kolegę z pracy, żeby się spotkać na piwo, ponieważ ma dzisiaj zły nastrój i potrzebuje towarzystwa. Po wahaniu kobieta się zgodziła i wyszli z pracy, żeby pójść na to piwo. Kolega stwierdził, że jest przepocony po pracy i potrzebuje wziąć szybki prysznic, pójdą do niego, on weźmie ten prysznic i wówczas pójdą na to piwo. Kobieta znowu niechętnie, bo nie chciała iść do obcego mężczyzny, do obcego mieszkania, powiedziała, że się zgadza. Gdy przekroczyli próg mieszkania, kolega nagle zmienił swoje zachowanie. Już nie był przygnębiony, był rubaśny, wesoły, pozwalał sobie na niestosowne żarty. Kobieta zaczęła czuć taki dysonans, taką niepewność, czuła się nieswojo, jednak nic nie zrobiła, nic nie powiedziała. Kolega poszedł pod ten prysznic i w tym momencie mogła wyjść, natomiast nie wyszła. Po wyjściu tej osoby z prysznica niestety została zgwałcona. I na pytanie policjantów, dlaczego nie uciekła w tym momencie, kiedy miała taką możliwość, odpowiedziała: przecież nie wypada wychodzić bez pożegnania. Oczywiście nie jest winą kobiety gwałt. Zawsze to sprawca za to ponosi odpowiedzialność, żeby nie było tutaj wtórnej wiktymizacji. Natomiast chcę zwrócić uwagę, jak bardzo konwenanse, jak, jak bardzo to wychowanie w grzeczności, że robimy coś, co wypada, żeby nie być oceniani. Nami potrafi brać górę. Nie jesteśmy w stanie postawić granicy z powodu tej grzeczności, nie potrafimy zareagować na niestosowne sytuacje, nie potrafimy powiedzieć nie. Dlatego dzisiaj ten przykład, żeby zrobić taką rewizję stereotypów, przekonań i tego umocnienia nas w tym poczuciu bycia grzecznym, obojętnie co się zdarzy. Nie wybierania siebie, nie zadbania o swoje granice i o swoje bezpieczeństwo. Mimo że my już mamy taką wiedzę, że wiemy, że należy stawiać granice, że należy mówić nie, że nie należy być uprzejmym, jeżeli ktoś dla nas jest nieuprzejmy, że nie mamy obowiązku bycia miłym w przypadku sytuacji, które nas stawia życie, osób, które w jakiś określony, niestosowny sposób do nas się zachowują, stajemy tacy bezradni, zamrożeni, nie wiemy, co robić, pojawiają się emocje, często poczucia winy i wstydu i nie reagujemy, nie stawiamy granic. To jest to właśnie to zakorzenione przekonania, że trzeba być uprzejmym bez względu na zachowania lu-, innych ludzi, że nie wypada wychodzić bez pożegnania, bo nie wolno zranić drugiego człowieka. Masz prawo stawiać granice, masz prawo zadbać o swoje bezpieczeństwo, masz prawo zrobić coś, co jest w zgodzie ze sobą. Jeżeli czujesz się zagrożony, masz prawo wyjść i nie mówić tego do widzenia.